Akcja stylizacja, ujęcie trzecie. Ekipa gotowa, my gotowi, znaczy ja na pewno, Ewa?
Ja również.
Ewa również. Jesteśmy gotowi do kolejnej zmiany. Oby było tak przyjemnie jak u Omara poprzednio.
Byłoby miło.
A akcja stylizacja to program, w którym przez trzy dni zmieniamy przestrzeń życiową w wybranym mieszkaniu. Kobieta o niczym nie ma pojęcia, a facet stoi za wszystkim. Jaki wyjdzie tego finał? Przekonajcie się w każdy piątek w dwójce. Do dzieła. Jedziemy właśnie na spotkanie z kolejnym bohaterem. To bilet. Trzeba... Dobra, ja mam. To co wiemy z ankiety o Maćku, naszym bohaterze?
Młody człowiek, dwadzieścia dziewięć lat, razem mieszkają od dwóch lat.
Z dziewczyną.
Dokładnie, urządzają się.
Ale nie urządzeni są do końca.
No do końca nie.
Zimno, zimno. Żyrafa chodzi nocą po ścianie.
Lata osa koło nosa?
Siema, cześć. Art jestem.
Maciek?
Cześć, Ewa.
To jest.
Syna.
Witamy w akcji stylizacji. Wiesz, co to oznacza? Musisz się pozbyć swojej dziewczyny na trzy dni z domu.
Jeszcze nie wiem.
Tak, wiem, już wiem.
Masz plan.
Mam plan. Mam plan, żeby jej rodzice byli w to wtajemniczeni i pomogli mi trochę w tej sytuacji.
Słucham. Akcja konspiracja z teściami to wiesz, kiepska sprawa.
Ufam im na razie. Zobaczymy, co będzie w programie.
Naiwny jeszcze jesteś.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Dobra, słuchaj, Ewa ma dla ciebie kilka pytań, ale musisz być szczery.
Okej.
Powiedz mi, na jakim wnętrzu ci zależy? Jak chciałbyś, żeby ono wyglądało?
Na pewno zależy mi na przestrzeni, która tam jest, ale jest za duża, ponieważ w salonie praktycznie nic nie ma. Po drugie, chcielibyśmy, żeby to było miejsce przytulne, gdzie można sobie spędzić fajny wieczór. Ja lubię robić zdjęcia i chciałbym też, żeby moje zdjęcia gdzieś tam zaistniały w tym salonie.
<coughs> Narcyz.
Już dużo wiemy.
<laughs> Słuchaj, jakie kolory jeszcze?
Pastelowe kolory, yy, stonowane, nic ostrego.
No dobra, słuchaj, wszystko wiemy, jeszcze tylko musisz przekazać nam klucze.
Ja wiem wszystko.
Proszę bardzo, ten klucz.
Dobra. Jeden z tych, a ten jest do mieszkania.
Pierwsze piętro, tak.
Dobra, to co, jesteśmy umówieni.
Dokładnie, wiemy wszystko.
Super.
Powodzenia, nie musimy sobie życzyć, bo wiemy, że Ewa da radę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Hej. Dobra, wyszedł. Oglądamy mieszkanie, zobaczymy, jakie zmiany robimy.
Jedziemy.
Masz?
Mam, mam. Dużo pustych, niezagospodarowanych ścian. Wydaje mi się, że brakuje im pomysłu na wnętrze.
No to co proponujesz?
Wiesz co, lubią jasne kolory, więc zostajemy w chłodnej, w chłodnym beżu, połączymy z czystą bielą, optycznie zyskamy przestrzeń. Biel proponuję w dodatkach aranżacja okienna, czyli zasłony, firany, Na pewno dywan w bieli.
Mhm.
Ta duża ściana jest koniecznie do zagospodarowania. Zrobimy fototapety z jego zrobionych zdjęć. Jako ramy posłużą nam, posłużą nam listwy ze sztukaterii. To jest bardzo fajny pomysł.
O.
Każdy może sobie coś takiego w domu zrobić. Kuchnię połączymy kolorem. O ton jaśniejszą niż w salonie. Wymienimy stare drzwi do garderoby na rzecz nowych, now, nowoczesna forma szklana, bardzo przejrzyste.
Mhm. O, to super. A ten stół?
No i takim łącznikiem między salonem a kuchnią będzie duży stół, solidny, z możliwością rozłożenia. Będą mogli przyjmować dużo gości.
Czyli na imprezę. To co, do roboty, jedziemy.
Lecimy.
Co dziewczynę tam trochę tak od widzenia się zna.
Tak, bo wie pan, robimy im niespodziankę, ale zastanawiamy się, czy to dobrzy lokatorzy są.
Raczej tak, no.
Zrobić im tą niespodziankę, czy nie?
Tak, warto czy nie warto?
Warto.
Pożyczają cukier czy coś takiego?
<laughs>
<laughs> Już nie te czasy.
Tak, że porzucę. Kto teraz porzuca, pani?
A, czy nic.
Nie, tak to jest miła, grzeczna dziewczyna.
Tak? No to ucieszy się, mówi pan.
Tak.
Super, bardzo dziękujemy. Odzwonię po ekipę. Hmm?
Czas leci.
Halo? No witam. Właściciela już nie ma?
No zapraszamy, tak, zapraszamy. Jesteśmy już w mieszkaniu dwanaście, nie dwadzieścia jeden, tak jak Ewa mówiła.
No my właśnie dojeżdżamy, zaraz wchodzimy. No to na razie hej. Dobry.
O, witamy.
Cześć wam.
Cześć, cześć.
Siemka.
Cześć.
Siemka.
Hej. Cześć. O, jest i pan Wiesiu. Wszyscy w komplecie, super. Ewa, mów co robimy.
Wynosimy meble.
Bierzemy już dalej, chodźcie, chodźcie.
Sylwia jest bardzo delikatną dziewczyną. Właściwie można powiedzieć, że ja mam ciężki charakter, a Sylwia mimo swojej delikatności potrafi mnie okiełznać. W związku z tym od razu zdobyła moje serce. Uważam, że jest wspaniała.
Ekipa pracuje, a ja na zakupy. To jest moja ulubiona część programu.
Do tego wnętrza wybraliśmy puszysty, jasny dywan. Ma on nawiązywać do jasnej kolorystyki ścian i mocno kontrastując z ciemną podłogą, optycznie powiększać przestrzeń. Jest to jakby naturalna właściwość dużych, jasnych i gładkich powierzchni.
Wybierając rodzaj farby, należy pamiętać, w jakim miejscu będzie ona zastosowana. W pomieszczeniach typu korytarze, łazienki, kuchnie, które są znacznie bardziej narażone na wszelkiego rodzaju zabrudzenia, warto wybrać farbę w wyższym stopniu połysku. Natomiast w pomieszczeniach typu sypialnie, wnętrza bardziej prywatne, możemy zastosować niższy stopień połysku, który nada z kolei bardzo elegancki, spokojny wygląd danemu wnętrzu.
Drzwi całoszklane, sugerowane do pomieszczeń typu sypialnia, garderoba czy spiżarnia, ale także do łazienek czy pokoi dziennych. W kolejnym mieszkaniu chcieliśmy zaproponować takie rozwiązanie pokazujące, że przegroda między pomieszczeniami nie musi narzucać całego stylu pomieszczenia, natomiast w zdecydowany sposób spełniać swoją zasadniczą rolę.
Do bieli i ciemnych, chłodnych beży proponuję stół w kolorze wenge. Będzie bardzo dobrze się komponował z tymi kolorami. Jest to stół rozkładany, dlatego można go wykorzystać do takich większych biesiad.
Dla Maćka idealna. Tylko potrzebują trochę większej. Cześć, cześć.
Dzień dobry, jak tam pracę? Jak lecą?
Witam, cześć, cześć wam.
No, sufit jaki równiutki, super.
Sufit właśnie już na drugi raz jest malowany, bardzo ładnie wygląda.
Ale ładnie kryje ta farba.
Piękny. Nie zdążymy?
Musimy zdążyć, zdążymy na pewno, no. Jakie ty, Ewa, zadajesz pytania?
<laughs> Ej, panie wierzy w swoją ekipę. No. No co, przerwa, fajrant będzie.
Znaczy nie, no musimy jechać z ściany, bo nie ma czasu.
Znaczy u nas będzie fajrant.
Dobrze.
Co, czekam na meble.
Meble i drzwi. O, super, już jesteście. Ach, bo tu ciąg dalszy. Czyli tutaj ościeżnica.
Wow.
Okej, to jest to.
Ładnie.
To jest to.
Chcę jej sprawić niespodziankę, ponieważ zbliża się nasza czwarta rocznica. Poza tym mam takie poczucie, że sprawia mi ostatnio mało niespodzianek, bo jestem często zajęty, brakuje mi trochę pieniędzy i mam taki niedosyt w stosunku do niej. Postanowiłem sprawić jej niespodziankę, robiąc jej nowy salon, który przypuszczam, że bardzo by chciała mieć.
Witamy, witamy. Jak tam?
O rany, a jeszcze nie ma obrazków?
Co nie ma? Już, za, już.